Pieniądze na koncie, twoje pieniądze na koncie mają różną wagę emocjonalną. Co to oznacza? One mają różną wagę emocjonalną w zależności, skąd one pochodzą na twoim koncie. sto złotych stąd jest warte dla nas inaczej emocjonalnie niż sto złotych wzięte z innego źródła. Dlatego generalnie pieniądz pieniądzowi nie jest równy. Przyjmijmy, nawet przyjmijmy sobie na przykład tysiąc dolarów. Zarobione ciężką pracą na etacie. Powiedzmy to cztery tysiące złotych i tak dalej, i tak dalej. Ale przyjmijmy w dolarach, będzie łatwiej. tysiąc dolarów zarobione ciężką pracą na etacie. I to waży w głowie dziesięć razy więcej niż tysiąc dolarów, które na przykład wygraliście na loterii. Poszliście, kurwa, puściliście totolotkę i tam wygraliście powiedzmy, nie wiem, cztery tysiące złotych, tak? Czyli ten tysiąc dolarów. To jest tylko dla uproszczenia. I to jest właśnie ten koszt emocjonalny. Tu masz tysiąc dolarów i tu masz tysiąc dolarów. Ale waga jest dosłownie inna. Ile musiałeś zapierdalać w robocie, żeby zarobić te tysiąc dolarów, a ile musiałeś tu? A, tu musiałem tylko puścić lotka, skreślić kilka liczb, o kurwa. I jak szybko wydasz te pieniądze z loterii, a jak szybko te? Przeczuwam, że te to tu kurwa od razu. A, dodatkowy dochód, tam gdzieś tysiąc dolarów wpadło, kurwa, dodatkowo jakiś bonusik. Tego już nie będzie. A tu tego się będziesz kurwa trzymać. Będziesz rozplanowywać, budżetować. Tu na mieszkanie, tu na paliwo, tu na tamto, tu na to, tu na przyjemności. A to jest dalej, tu masz tysiąc dolarów, tu masz tysiąc dolarów. I to jest właśnie bardzo ważny temat. Bo pieniądz pieniądzowi nierówny i ma dla nas inną wagę emocjonalną. Ma dla nas nawet inne przywiązanie. Bo te tysiąc dolarów dla przykładu jest powiązane z innym źródłem. I teraz, bardzo ważne, jeśli my na tradingu walniemy nawet, powiedzmy mamy lepszy dzień, walnęliśmy ileś tam dodatkowo więcej dolarów. Zawsze byliśmy sobie po pięćdziesiąt, po stówce. Dzisiaj nam się udało na przykład czterysta, pięćset dolarów zrobić, tak? Nawet przyjmijmy ten tysiąc, żebyśmy się trzymali tego przykładu, żeby się nie pojebać w obliczenia. No to czy tak naprawdę ma to taką wagę emocjonalną dla ciebie, jak to, że przez sto sześćdziesiąt czy dwieście godzin w miesiącu zapierdalałeś i te tysiąc dolarów zarobiłeś i dostałeś na konto? Czy to ma taką samą wagę dla ciebie? Czy czujesz, że te tysiąc dolarów z tradingu, co zarobiłeś na lepszym dniu, waży więcej niż to na etacie? Nie, to prawdopodobnie kurwa nic nie waży dla ciebie. Tu to z pracy waży dla ciebie najwięcej.
I tu tysiąc dolarów, i tu tysiąc dolarów traktujesz zupełnie inaczej. To jest właśnie nasz koszt emocjonalny, którego nie bierzemy pod uwagę. Bo widzimy tylko wykres i stwierdzamy, dobra, tam buy, sell i chuj, zarabiam, nie zarabiam, nie tracę, jak nie tracę, to znaczy, że kurwa, to nie działa. Jak zarabiam, to znaczy, że prawdopodobnie szczęście, albo myślę, że jestem zajebisty, więc odpalam kolejne pozycje, koniec końców tracę. Konto zerowe lub na minusie i kończy się moja przygoda z tradingiem. Dlatego, jeśli handlujemy kapitałem, który jest dla nas święty, na przykład, no mówię, no na przykład z pracy jakiejś lub z oszczędności i tak dalej, to każdy stop loss będzie kurwa nas palił, jakbyśmy chodzili po jakimś rozżarzonym ogniu gołymi stopami. A kurwa znowu. A kurwa znowu stop loss. Ja pierdolę, boli mnie jak chuj. Będziesz sparaliżowany. Każdy stop loss będzie przybliżał cię do tego, że będziesz wchodzić w paraliż decyzyjny, o którym również mówiłem. Tylko dzisiaj paraliżu decyzyjnego nie będziemy omawiać, ale myślę, że samo z połączenia tych dwóch słów domyślasz się, jaka może być definicja. Paraliż decyzyjny. Czyli mamy problemy z podjęciem prawidłowej decyzji lub z podjęciem w ogóle jakiejkolwiek decyzji. Bo każda czerwona świeca to nie jest po prostu strata statystyczna, że dobra, wiem, że dziesięć procent konta mogę sobie stracić. To jest, to jest po prostu cios w nasze życie prywatne.